Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj będzie bardzo amerykańskie wideo, w którym to będę e, szła do amerykańskiej pralni, takiej jak e, z filmów, gdzie się pierze rzeczy poza domem. Oni mają tutaj takie pralnie, e, gdzie wrzuca się pieniążek i się wypiera. Także dzisiaj będę wypierać swoje własne brudy i zobaczymy, jak to działa. Mam nadzieję, że nie będzie tam za dużo ludzi, bo się wstydzę mówić, jak są ludzie, ale poza tym y, będzie zabawa. Pierwszy raz w amerykańskiej pralni. I'm making a YouTube video, so don't, don't.
Perfect.
Like this. One more. Mamy teraz drobne pieniądze i będziemy używać je do tej maszyny, która jest cztery dolary za użycie. Tu jest całe pranie i wkładamy. Szykuję teraz kolejną y, pralkę, bo jest dużo prania, ręczniki. Ciężko jest mi oddychać w tym, ale daję radę. Trzeba dbać o czystość i higienę. Nawet, nawet na wycieczce za granicą i wszędzie, gdzie można. Tu dołożę. Thank you.
One more?
Yeah. Dobra, dajemy teraz pieniądzory.
Well, there's, they're decent, yeah, I guess.
Yeah, I was, um,
Tu ma być y, cztery dolary za tą.
They're my competition, but I don't
no, we were thinking, because she wants to just do a whole thing about the local laundromat.
To są dwudziestopięciocentówki, także oj, cztery dolary dwudziestopięciocentówkami.
So I was trying to figure out where to go, you know, just for some different, I guess there's Liberty Laundry.
Oh, one in Roscoe.
Ludzie gadają tutaj, nawet się nie można skupić na
Is it any good or?
I don't know. I don't go there.
pracy.
But is it a good, is it a good business or is it a,
It's a good business. I'm gonna.
about like, um,
Ostatnie jeszcze sprawdzę. Będzie ciepła woda.
franchises? Like, are there, are there like Laundry King franchises?
Dobra, jest ok.
Not really, no.
No? Because I'm in,
There might be some, but that's right.
so a lot of the stuff.
Recession.
But also, you know, a lot of the stuff that has gone away, you know.
Okej, pranie się pierze i przyjdę później po, po suszenie. Trzeba je będzie też wysuszyć i drugie maszyny są do suszenia. Także teraz około czterdzieści minut jest przerwa, to się pójdzie do sklepu po coś do jedzenia. Się pochodzi tutaj yy, po miasteczku. Proszę bardzo, jakie piękne miasteczko. Yy, I na suszenie będziemy przekładać z jednej pralki do drugiej. Bardzo interesujące. Dobra, słuchajcie, już jestem po zakupach żywieniowych, mam trochę. Także teraz spokojnie mogę zobaczyć, czy się wyprało. Jeszcze nie wiem, czy się wyprało, nawet nie wiem, ile czasu minęło, nie sprawdziłam zegarka. Ale wy... O, już jesteśmy, dobra. Dobra, zajechaliśmy od drugiej strony, się nie zorientowałam. Także zobaczymy moment prawdy na temat prania i suszenia. Się wyprało, dobra. Tak.
So I guess that's a plus.
There you go, right there.
Dobra, to teraz przekładam wszystko do suszarki, żeby się wysuszyło. O Boże, sytuacja. Żeby się wysuszyło wszystko. Dobra, to teraz powrzucam jeszcze do pralki, pra, co to jest suszarka. Nawet nie wiem ile. Ile to bierze. Nie wiem.
See, now you know I gave it to two of them.
I, you're gonna beat me out of fifty cents.
Dobra, suszy się przez trzydzieści minut teraz. Zobaczymy, czy po trzydziestu minutach wyjdzie suche. Gdzie to jest tutaj? Także wrócę za pół godziny. To takie selfie z pralką. A tutaj patrzcie, zauważyłam po wyjściu yy, z pralni, że są takie automaty. Nie wiem, czy to jeszcze działa, bo wyglądają na stare, ale że można sobie wrzucić monety i wybrać odświeżacz powietrza do samochodu, taką tą.
y, choinkę, albo co to jest? Do czyszczenia tapicerki jakiejś samochodowej produkty i to wszystko się wrzuca pieniążek i wychodzą. O, także nie wiem, czy to działa, bo mówię takie stare, ale fajny pomysł. A tutaj patrzcie, do mycia samochodów. Własnoręcznie można, kurde, myć samochody. Działa? Nie działa. I tutaj samochodem się tak robi i patrz. I tak, z mydłem, bez mydła, płukanie, was, waksowanie, wa, e, to, woskiem. Jakieś inne, takie, takie. Tak. I tak robicie samochód. I to wszystko chyba też za pieniądze. A tu patrzcie, co za pralnią się skrywa. Niedziałające pralki. Ciekawe, czekajcie. Zaraz mnie pogonią stąd. Nie działa, ale można trzymać na przykład jakieś, nie wiem, małe dzieci czy coś zamykać. Także, także w sumie fajne. Podoba mi się. A ta? Jakiś sprzęt. Czekajcie. O matko. No, proszę bardzo. W Ameryce wszystko, nawet zepsute pralki. Dobra, a tak wygląda pralnia od zewnątrz, a to akurat jest na sprzedaż i na takim wygwizdowie akurat, zadupie. I tutaj właśnie jest ta pralnia, także jak kto potrzebuje, w każdym rejonie są pralnie. Dobra, a teraz objedziemy wszystko dookoła. Będziemy jak to pranie w pralce jeździć dookoła. Tak wygląda, ale wielka przejażdżka. I tak wygląda od tyłu. Także budynek jest taki trochę sraki, ale normalnie jak w pralce. <laughs> Jeszcze wirowania brakuje. Okej, okay, nasze pranie jest wysuszone. Jeszcze ocenię suchość. Suche, dobra. To się bierze ten kosz i się wszystko wywala do kosza. Nie no, suche ręczniki, suche, to wszystko będzie suche. Dobra. Suche? Suche. Dobra. I tu jest sekcja składania prania. Czyli tutaj sobie na tych y, blatach będziemy składać wszystko ładnie w kostkę i pakować do torby, y, żeby już było, żeby w domu tego nie robić. Widzicie, ułatwiają. Tutaj z ładnym widokiem, takim w sumie średnim, ale y, normalnie będziemy składać w kosteczkę.
No dobra, słuchajcie, mam popakowane wszystko i, i chyba mogę spadać, no, spaduwa. O, to jest dobre ujęcie. Także tu pralki, te, wszystko i tak ja. A, dobra. Zabieram. Czystość jest, higiena jest. Okulary się e, zapocają, ale może być, dobra. Papa, bank, bankomacie, landromacie, to są landromaty w ogóle. E, dziękuję. No dobra, a właśnie, pożegnam się już z wami. Poczekajcie, tak ładnie, nie ma nikogo, to mogę mówić. Tu też piękne, piękne widoki. Także pozdrawiam was. Pozdrawiam was ciepło. Przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w czystym wideo i do zobaczenia. Hmm. Pa!